Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kąciku i zapraszam wszystkie osoby spod znaku wagi na horoskop na styczeń. Wszystkie osoby, które mają wagę w znaku słonecznym, ascendent, księżyc, Wenus, znak wedyjski, to jest czytanie dla Was. Zrobimy krzyż celtycki i sprawdzimy, jaka jest Wasza sytuacja w styczniu, w pierwszym miesiącu tego nowego roku. Zobaczymy, jaka jest sytuacja, jakie są przeszkody, jakie jest Wasze nastawienie do tej sprawy, co idzie z zewnątrz i jaki rezultat. Także wszystkie wagi. Zapraszam serdecznie na horoskop na styczeń 2025. Zobaczymy główną energię, Waszą sytuację w styczniu, jakie są przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Sprawdzamy, drogie wagi, co będzie dla Was w styczniu. Dobrobyt, dostrzegam złote okazje. Piękna karta. Dobrobyt do Was idzie, ale też te okazje, dostrzegam złote okazje, czyli tutaj może być taka sytuacja u Was w styczniu, że Wszechświat będzie Wam pokazywał właśnie te okazje, te możliwości, będzie Wam wysyłał sygnały, będzie dawał znaki, będą się pojawiały takie właśnie takie sytuacje, z których będziecie mogli skorzystać. Jest ten dobrobyt i to cokolwiek dla kogo jest dobrobytem, czy to są środki finansowe, czy to jest na przykład zakup dobrego samochodu po okazyjnej cenie, czy na przykład zakup domu, czy czegokolwiek, czy po prostu czy poznanie kogoś też, jak najbardziej, jeżeli to jest dla Was dobrobytem, może to wszystko naraz. Tutaj w styczniu będą te wyraźne znaki, będą sygnały, będą te tak zwane właśnie okazje, czyli dostrzegam złote okazje, te, które Wszechświat Wam będzie dawał. Więc jeżeli będziecie mieć, drogie wagi, taką właśnie sytuację, że gdzieś intuicyjnie będziecie na przykład czuć, że to jest okazja, że to trzeba byłoby z tego skorzystać, że na przykład można by było pójść tą drogą, zrobić to, to zwróćcie na to uwagę. Być może z części z tych okazji nie skorzystacie, być może to będzie tylko taka myśl, która Wam przyleci, ale może być właśnie tak, że później jak będziecie wracać pamięcią do tego, to będzie taka sytuacja, że pomyślałem o tym, przyszło mi do głowy, żeby to zrobić, przyszło mi do głowy, żeby na przykład, żeby zajrzeć tam do tej gazety albo zapytać się tego znajomego o to, że i na przykład i tego nie zrobiłem i później będzie taka sytuacja, że zdacie sobie z tego sprawę, a mogłam posłuchać swojej intuicji. Czyli w styczniu zwracajcie na to uwagę, jak najbardziej. Jaka wasza sytuacja? Sąd ostateczny.
Albo macie ochotę na to, żeby kogoś rozliczyć, albo rozliczyć siebie, albo w ogóle będą jakieś rozliczenia. To powiemy cesarzowa, paź kielichów. Jak już to powiedziałam, słuchajcie, to już to tak nie wygląda bardzo poważnie. To mogą być jakieś rozliczenia, jak najbardziej. Możecie rozliczać się z kimś, za coś, z jakimś urzędem. Mogą być to rozliczenia, ale to jest cesarzowa i paź kielichów i jako pierwsza karta sąd ostateczny mówi o tym, że kończycie etap, w którym na przykład bycie w związku lub bycie żoną, bycie matką, bycie kimś, kto jest mocno związany z drugą osobą i odpowiedzialny też za tą drugą osobą, już kończy się w waszym życiu. Czyli dla wagi tutaj to jest taka energia, że kończycie jeden etap, zaczynacie drugi. I to jest dosłownie tak pokazane. Jest sąd ostateczny, zakończenie jednego etapu. Przy sądzie właśnie to też jest taka sytuacja, że rozliczenie na przykład z kimś powoduje, że wchodzicie w nowy etap. Jesteśmy rozliczeni, mamy czystą kartę. I tutaj tak jest. I cesarzowa mówi o tym, że wchodzicie w nowy etap, taki pełniejszy dla siebie, bo jeden już zakończyliście, teraz zaczynacie nowy cykl w waszym życiu. I Paź kielichów mówi o tym, że jeżeli to z wami rezonuje i to chodzi o związek, to tutaj wygląda na to, że ktoś się wami po prostu tak solidnie zainteresuje lub zainteresował już. Jest paź kielichów, czyli wyszedł ktoś w waszą stronę. Została już wiadomość wysłana, już ten sygnał został wysłany. Ktoś wam dał do zrozumienia, że jestem tutaj, zobacz, jestem i chciałbym poznać cię bliżej. I to jest na tyle poważne, bo to jest paź, czyli tak jakby ten ktoś dopiero się pojawił, ale to jest dla was na tyle poważne, na taki wyraźny znak, że zdajecie sobie z tego sprawę, że jeden cykl w życiu wam się kończy, a zaczyna drugi. Bardzo przyjemny. Okej, super. Paź mieczy jako przeszkoda. Paź mieczy jako przeszkoda może mówić o tym, że pierwsze spotkanie z tą osobą było niesatysfakcjonujące, że na przykład może jest tak, że waga nie doceniła na przykład tej osoby, albo jeżeli ktoś na przykład chciał was poznać, to może wzięliście to jako zaczepkę, jako coś, że ktoś właśnie was zaczepia, bo to jest jako przeszkoda, czyli ta pierwsza rozmowa z tym kimś na przykład, bo tutaj pojawiła się jakaś osoba, tak, że koniec cyklu, mogła nie pójść tak, jakbyście na przykład sobie tego życzyli.
Dwójka denarów, as mieczy. Teraz tak właśnie na przeszkodzie jest to, że gdybym mogła troszkę cofnąć czas, gdybym mógł troszkę cofnąć czas, to porozmawiałbym z tą osobą inaczej, zachowałbym się inaczej, bardziej bym się na przykład zainteresował, bardziej bym był taką osobą, taką ciekawską, dopytałbym więcej. No, to jest na przeszkodzie, as mieczy, czyli jest taka prawda w Was jest, że ten pierwszy kontakt z tą grupą osób, na przykład z tym nowym szefem, z tą osobą był no nie taki, jakbyście chcieli. To może się zachowaliście w jakiś taki sposób, że teraz na przykład tak jest pokazane, że macie takie poczucie, że gdybym teraz wiedział, że ta osoba będzie dla mnie na tyle ważna, to wtedy zachowałbym się inaczej. O, coś takiego. Wasze myśli? Ósemka denarów. Waga jest skupiona na pracy, na tym, żeby wzrastać, żeby pilnować. Macie jakiś biznesplan, żeby pilnować swojego biznesu, swojego majątku, swojego planu działań. Szóstka kielichów, król mieczy. Szóstka kielichów, król mieczy to mówi o tym, że wasze myśli są takie, że chcecie, no jak to waga, podzielić właśnie uwagę. Król mieczy na te sprawy, na pracę, na przykład na jakieś takie obowiązki jak najbardziej przyziemne, żeby się na tym skupić, żeby się tak jakby nie dać wybić z tego toru. I szóstka kielichów. I tutaj tu jest prawdopodobnie ta nowa relacja, bo to się coś nowego zaczyna i to też jest dla Was bardzo ważne, bo to się pokazało w sytuacji, ale Wasze myśli są takie, żeby to zrównoważyć, żeby to jedno i drugie działało i to jedno i drugie pracowało, ale muszę to jakoś podzielić. Muszę po prostu dać tyle samo uwagi w pracy, mojej pracy, mojej karierze, ile temu uczuciu, temu komuś, bo to jest bratnia dusza. Dla mnie to jest karta bratniej duszy, czyli tutaj, żeby dać komuś też uwagę, kto na to zasługuje, czyli to wszystko, żeby to jakoś tak porównoważyć. A przeszłość, czyli jak do tego doszło? Śmierć, transformacja. Poprzedni znak miał to samo, czyli ładnie się to składa, bo to jest styczeń, to jest pierwszy miesiąc nowego roku i tutaj w tej przeszłości jest śmierć, czyli tutaj jest czytanie dla osób, które tą transformację w życiu przeszły, tą całkiem niedawno, które wprowadziły zmiany do swojego życia, które przeszły zmiany same. I tutaj te zmiany mogą być, kochani, odnośnie czegokolwiek. Was prawdopodobnie te zmiany zaszły, ale odnośnie na przykład jakiejś sytuacji, albo odnośnie jakichś poglądów, albo odnośnie tego, jak żyłyście, jak żyliście do tej pory.
Trójka buław i kochankowie. No. No tutaj ta transformacja tutaj u Was pokazała to, że nabrałyście ochoty, żeby patrzeć w przyszłość i wyglądać kogoś, z kim będziecie mogli spędzać właśnie tak czas. Tak być z kimś naprawdę blisko. Tak jest to pokazane. Jeżeli kompletnie tego nie czujecie, to zapraszam Ascendent Księżyc Wenus, znak wedyjski, żeby sprawdzić, bo tutaj jest waga, która przeszła tą zmianę, być może sami sobie przetłumaczyliście, to już pewnie wiecie, co się u Was zadziało i zaczęliście po prostu patrzeć tęsknie w przyszłość, żeby mieć kogoś, z kim będziecie mogli być naprawdę blisko. Teraźniejszość? Rydwan. Albo jakaś podróż, albo po prostu sprawy ruszają do przodu. To jest ta okazja, to może dotyczyć właśnie kogoś poznanego i wy tutaj pamiętacie, jak powiedziałam na początku, że może być taka sytuacja, może część z Was po prostu zareaguje tak, że gdzieś do głowy przyjdzie, na przykład, że to jest jakaś fajna osoba i to tak ta myśl przeleci i poleci, a potem się okaże, że no przecież rozmawiałam z tym człowiekiem, przecież się widzieliśmy, a ja tak nie zwróciłam uwagi, albo się tak niefajnie zachowałam, albo coś, cokolwiek. Tutaj coś takiego może mieć miejsce, dlatego te czytania się robi właśnie po to, że jak będzie taka sytuacja, żebyście sobie mogli to przypomnieć. Bo tutaj ta teraźniejszość pokazuje, że sprawy mocno ruszą do przodu. Popędzą, naprawdę. Za waszym przyzwoleniem. Za waszym przyzwoleniem. To nie będzie tak, że nie będziecie tego chcieć, chciały, chcieli, tylko wręcz przeciwnie. Jest diabeł. Ósemka buław. Te sprawy tak mocno ruszą do przodu. Jest diabeł i ósemka buław, że aż poczujecie się, że się za dużo dzieje, że to jest za szybkie tempo, że po prostu, że owszem, wyglądaliście tutaj kogoś, z kim będziecie mogli być naprawdę blisko, ale to może być taka energia, że jak już się zacznie dziać, to naprawdę się zacznie się dziać dużo. Tak jak dla was. Na wasze potrzeby. To będzie naprawdę dużo, naprawdę szybkie tempo, naprawdę to wasze życie przyspieszy. Ósemka mieczy, trójka denarów. A, już wiem, o co chodzi. I tutaj chodzi o to, że tak jak waga starała się zrównoważyć i praca, i bratnia dusza, i tutaj trochę pracy, wtedy kiedy potrzeba, to trzeba pracować, wtedy kiedy bratnia dusza, to bratnia dusza. A tutaj to tak wszystko szybko będzie pędziło, że jest ósemka mieczy, trójka denarów, że wam będzie ciężko to po prostu pochytać tak, zrównoważyć, że owszem praca, praca, ale tutaj jak to zrobić, bo tutaj się za dużo dzieje, więc w teraźniejszości naprawdę na tyle się będzie dużo działo, ale może nie aż tak bardzo strasznie dużo, ile wam po prostu ta wasza równowaga będzie na początku tak trudna do wyważenia. Dlatego będziecie mieć takie wrażenie, że za dużo, za szybko i to jest dla was, że chcecie troszkę zwolnić. O.
A najbliższa przyszłość? Czwórka mieczy. Chęć na to, żeby odetchnąć, chęć na to, żeby tak zwolnić, żeby odpocząć, żeby po prostu, okej, potrzebuję teraz chwilę dla siebie. Potrzebuję tak po prostu przemyśleć sobie to wszystko, muszę odpocząć, no. Wiara, że ktoś to zrozumie. Tutaj się tak, słuchajcie, pokazuje, że będziecie potrzebować odpoczynku, takiego relaksu, chwili dla siebie, żeby to tak właśnie zrównoważyć, bo będzie się naprawdę dużo działo. Jest też wiara, że ktoś to zrozumie, że ktoś to pojmie, że ktoś podejdzie do Was naprawdę z dużym zrozumieniem. Ale też tutaj się, słuchajcie, kochani, pokazuje tak, że Wy za bardzo się nie będziecie tłumaczyć, tylko będzie w Was taka wiara, że ten ktoś to po prostu wyczuje tak jakby od Was, dlaczego tego potrzebujecie, ale jeżeli nie, jest ta królowa mieczy na końcu, jest ósemka kielichów, dziewiątka mieczy. Jeżeli nie, to jesteście w stanie też się odciąć od tej osoby w najbliższej przyszłości. Tak się pokazuje. Może dla części z Was tak będzie, czyli po prostu jest w Was ta potrzeba odpoczynku, ale jeżeli ktoś powie Wam po prostu, ale słuchaj, nie rozumiem, po czym Ty chcesz odpoczywać, przecież to jest sam początek, cokolwiek, to Wy wtedy, jest tutaj pokazana taka energia, okej, to nie, to w takim razie to jest nie dla mnie. No, czyli tak, jest w Was wiara, jak najbardziej, że ktoś to zrozumie, ale nie wygląda na to, że macie ochotę zagłębiać się w to. Dlaczego, po co i tłumaczyć się za bardzo. Pewnie dlatego, że to jest czas, kiedy potrzebujecie tego odpoczynku i regeneracji, a nie tłumaczenia się, nie zagłębiania się w to. Czyli taka jest pokazana energia. Dziesiątka kielichów, miarkowanie. Wygląda na to, że ta wiara w Was nie jest bezpodstawna. Że tutaj faktycznie jest ktoś, kto da Wam odpocząć, kto zrozumie, kto po prostu, komu będziecie mogli zaufać. Tak to wygląda. A Wasze nastawienie? Piątka mieczy. No tutaj tacy jesteście trochę waleczni. Tacy waleczni na zapas, bym powiedziała. O, jeszcze nic się nie dzieje, ale to ja już będę tą szabelką tak machać. W razie czego. To żeby było wiadomo, że macham.
Siódemka buław i moc. To jest, słuchajcie, taka energia tutaj, że mocno, mocno pokazujecie swoje granice. Mocno. Tak jakbyście kredą wyrysowali, to na przykład to rysujecie raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, tak żeby to było widoczne z daleka. Tak tylko wiecie, taka metafora, że po prostu zaznaczacie te swoje granice bardzo, bardzo, bardzo mocno, bardzo wyraźnie, tak żeby one były silne. I właśnie tak jak mówiłam, że tą szabelką tak machacie, to tak jak tymi granicami tak machacie. Zobacz, tutaj jest moja granica, chcesz ją przekroczyć? No to zbliż się. Zobaczysz, jak ja wtedy zareaguję. Takie jest wasze nastawienie. Być może dlatego tutaj, że za dużo się działo i u was to, że nie mogliście złapać tego balansu, zrównoważyć tego, to spowodowało, że nie poczuliście się w tej sytuacji komfortowo. O, tak to wyglądało. I takie macie nastawienie, że tą granicę chcecie bardzo, ale to bardzo wyraźnie postawić. Kilka kielichów. Rycerz kielichów. Tutaj się pokazuje tak trochę, że to jest nadwyraz, czyli tak trochę na zapas właśnie, trochę tak niepotrzebnie, bo tak jakby macie do czynienia z kimś, kto nie będzie się zbliżał do Was na tyle, żeby aż takie silne granice stawiać, że tutaj jest osoba, która po prostu będzie gdzieś w Waszej energii, ale nie wygląda na to, że to jest ktoś, kto będzie mocno się chciał do Was zbliżyć na ten czas. Tylko po prostu to jest ktoś, kto będzie, ale do tych granic to mu jeszcze lub jej naprawdę daleko. Ok, a czynniki z zewnątrz? Wisielec. Tutaj wygląda na to, że jest ktoś, kto, jeżeli jest potrzeba, żeby zawiesić tą relację, żeby na przykład tak rozluźnić, to ten ktoś się na to zgadza. Właśnie tak jak ja tutaj wyczułam, że to jest ktoś, kto nie zbliża się nawet do tych granic, ani do waszej przestrzeni, że to jest po prostu ktoś, kto żyje sobie swoim życiem, jest wami zainteresowany jak najbardziej, na to właśnie mieliście ochotę, ale to jest ktoś, kto nie ma z tym problemu, jeżeli będziecie potrzebować tego odpoczynku, tego dystansu. Ok, jeżeli potrzebujesz, możemy ten kontakt zawiesić. Pustelnik, as denarów, dziesiątka mieczy. No dosłownie, tutaj jest tak pokazane, że z zewnątrz jest ktoś, kto, jeżeli ten początek znajomości, taki jak ten ktoś ma podejście, jeżeli ten początek znajomości ma być dla ciebie problemem, ma być stresujący, ma być czymś, co ty będziesz postrzegała lub postrzegał jako cierpienie, jako coś, co jest dla ciebie trudne, No to ja się po prostu nie zbliżam. To ja faktycznie to zróbmy tak, że zawieśmy to, że ograniczmy na przykład ten kontakt. Takie ktoś ma podejście. Jeżeli to ma być, to tutaj nie ma być radości, tylko stres, tylko taka sytuacja trudna, to nie rozpoczynajmy tego na tą chwilę. To jest ktoś, kto nie będzie się pchał na siłę, nie będzie naciskał, nie będzie wymuszał. A nadzieje lub obawy wasze? Świat. Nadzieja jest taka, że ta brama do nowego jednak się otwiera. Że to jest nowe dla was, że po prostu, że to się uda, że będzie fajnie, że będzie dobrze, że będzie kolorowo. Czwórka buław, dwójka buław, cesarz. Też nadzieja na to, że słuchajcie, że wybierzecie dobrze. Dosłownie taka jest nadzieja na to, że wybierzecie dobrze, że wybierzecie, może będzie kilka osób, albo po prostu wy i jakaś osoba, jakaś taka właśnie, albo grupa osób, że po prostu, że wybierzecie osobę, która jest dobra dla was, która jest właściwa dla was, która jest tym wymarzonym, tą wymarzoną. Takie są nadzieje. Wieża. No, dosłownie, tak jest, że wybierzecie dobrze. Jaki rezultat? Paź buław. Słońce. Rycerz mieczy i król buław. To rezultat, słuchajcie, kochani, kochane wagi, może być taki, że jak sobie to wszystko przemyślicie, to sami wyjdziecie z tą inicjatywą. Jest ten buław paź, czyli zaproponujecie coś, spotkanie, rozmowę. To jest paź, czyli to będzie propozycja z waszej strony. Napiszecie na przykład wiadomość albo zadzwonicie, że słuchaj, spotkajmy się, porozmawiajmy. Jakiś taki kontakt z waszej strony taki pokojowy będzie. Jest to słońce, czyli jak najbardziej to będzie dobre. Tutaj jest ktoś, kto się z tego ucieszy, wam to też sprawi przyjemność. Jest rycerz mieczy i król buław. I tak jakby wy się pokazujecie właśnie w tej energii rycerza mieczy, a ta osoba w energii króla buław, czyli tutaj jest ktoś, kto działa, ale wy, już ta szabelka jest mniejsza, ale ona nadal jakby jest. Albo taki nawet, może nie szabelka, ale cięty język. No, trudno mi jest powiedzieć, dlaczego akurat do tej osoby tak podchodzicie, albo w ogóle tak podchodzicie do tej sytuacji, bo pewnie jeżeli to z wami rezonuje, to wy wiecie najlepiej. Może to jest obrona, może to jest ochrona, może to jest taki wasz styl, może chodzi o tą osobę, albo o to, z jakiego jest ona otoczenia, z jakich kręgów.
Król kielichów, gwiazd, głupiec. A tutaj jest ktoś, kto... To jest tak jak pokazane, słuchajcie, jakbyście kogoś... Może na przeszkodzie jest właśnie to pierwsze wrażenie. To nie to, że wy zrobiliście złe, tylko na was ktoś zrobił złe pierwsze wrażenie. I to się tak właśnie ciągnie ta historia. Może to o to chodzi. Że to nie z waszej strony było, że tak też mogło zresztą być, że to wy na przykład w jakiś sposób źle oceniacie, znaczy źle, inaczej oceniłyście tą osobę niż tutaj ten ktoś faktycznie jest. Bo tak się pokazuje przy tym całym rozkładzie, że całkiem oceniacie tą osobę nie tak, jaką ona jest. Jest król kielichów i głupiec. To jest po prostu ktoś, kto chce się z wami spotykać, kto jest emocjonalnie i zaczyna się angażować w tą relację, w tą historię i chce rozpocząć coś nowego, ale wy, to tak jakby ta szabelka ciągle jest, w razie czego mogę ją wyjąć, w razie czego na takim czuwaniu jakby jesteście. No, to jest, kochani, styczeń. Więc to jest pierwszy miesiąc. Zobaczymy, jaka rada. Dziesiątka denarów, królowa denarów i księżyc. I wiecie, o czym ta rada mówi? Przypomnij sobie, droga Wago, kiedy były takie sytuacje, gdzie byłaś zajęta tylko pracą, powiększaniem dobrobytu, powiększaniem swoich zasobów, kiedy byłaś mocno uziemiona i wtedy o czym marzyliście? O czym marzyliście, o czym marzyłyście? Prawdopodobnie o tym połączeniu. Taka jest rada, żeby sobie przypomnieć, że w tych takich momentach, kiedy była tylko praca, praca, praca i kariera, co było w waszych snach. Drogie wagi, bardzo Wam dziękuję za to czytanie. Dajcie mi znać, bo jestem bardzo ciekawa, z kim to rezonuje w komentarzach. Naprawdę bardzo specyficznie, więc i polecam, żeby tutaj przyjść za tydzień, za dwa na kanał i posłuchać jeszcze raz. Jak najbardziej, bo może to właśnie wtedy będzie rezonowało z Wami, a lub teraz już rezonuje. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli macie na czytanie prywatne, dajcie mi znać, będziemy robić, będziemy działać. Wszystkiego dobrego w nowym roku, kochani, trzymajcie się i napiszcie, co u Was. Pozdrawiam.